Siemano, witam wszystkich, z tej strony ja, wasz ulubiony youtuber, czyli Uszatek. Witam was na kanale MotoGwardii, gdzie jest content czysto motocyklowy. I dziś na stole mamy A M sześć, czyli po prostu kolejny raz to samo. Z tym, że ten, przyznam, że na pierwszy rzut oka wygla-, wygląda wyjątkowo obrzydliwie. E, pozdrawiam Włodka, który jest właścicielem tego wspaniałego, w przyszłości wspaniałego silnika. E, przysłał mi go tutaj na całkowity remont, sprawdzenie, może jakąś zmianę setu, może coś ciekawego. Zobaczymy, najpierw trzeba ocenić, w jakim stanie jest, tak dokładnie w jakim jest stanie, bo na pierwszy rzut oka jest beznadziejne. Zobaczymy, co będzie dalej. Już tutaj widzę na przykład o zerwany gwint od śrubki, która trzyma, yy, nam tutaj membranę i króciec, także widzę, że już będzie ciekawie. I co mam powiedzieć? Po prostu w tym odcinku rozbierzemy go do zera, przy okazji oceniając jego stan. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania kanału, żeby się mógł rozwijać, żeby przyciągnąć jak największą widownię. A co? A ja tymczasem po prostu działam. <clears throat> No i działamy w miarę sprawnie, no bo trzeba to po prostu rozłożyć do zera. Oho, elegancko. Bardzo, bardzo elegancko jest tutaj, widzę, będzie szło szybciutko, strasznie szybciutko będzie szło. Mhm. Ekstra jest. No ale taka już przypadłość A M sześć, że zawsze należy do y, młodych, gniewnych posiadaczy, którzy no nie bardzo się znają, a już na pewno nie oszczędzają sprzętu, tylko użytkują. Także no nie ma się co dziwić, że wszystko jest dobite. Spróbujemy najpierw zmierzyć kompresję. O, tak wygląda tutaj. W sumie nic ciekawego, ale też nic złego. Hmm. Świeca już widzę, że jest niewłaściwa, elegancko. Pamiętajcie, tutaj idzie B R dziewięć E S, a nie B dziewięć E S. R, czyli rezystor w świecy, jest bardzo ważny. W niektórych układach wręcz koniecznych do prawidłowej pracy. Także polecam montować świecę zgodną z zaleceniami. No i dobra, tu sobie delikatnie przetrzemy. I no, także od razu sobie sprawdzimy kompresję, no bo wiadomo, ciśnienie to jedno, a potem co tu w środku zobaczymy, to jest, to są dwie różne sprawy. No ale zobaczmy sobie, ile nam tutaj wydmucha.
dziewięć bar. No to dziewięć bar jest jeszcze całkiem uczciwa wartość. Można to jeszcze zostawić. O ile w środku nie jest jakiś poniszczony. To tam nam jeszcze całkowicie powinno posłużyć trochę. Bez sensu wymieniać cylinder. No ale zobaczymy, jaka będzie decyzja klienta. No i też zobaczymy, co będzie w środku. Bo może nie będzie sensu go trzymać z jakiegoś względu. Weźmiemy, odkręcimy chyba gaźnik sobie teraz. Widzę, że gaźnik jest... Yy, co tu jest? Co? Dellorto oryginalne, panie i panowie. I mamy go w rozmiarze dwadzieścia jeden milimetrów. Także elegancki, mocny tutaj mamy firmowy gaźniczek. Fajnie to powinno się na nim zbierać. Oczywiście po odpowiedniej regulacji. Dobra. Wyjmiemy go. Dobra, wyszedł. Najdłuższa linka ssania na świecie. Dobra, jego na razie na bok, bo nic on nam tu nie pomoże. Tu mamy fajny uchwyt od linki sprzęgła. Dobra, idziemy dalej. Tutaj króciec na gumkę. Dobra, to jest to, tamto. Mhm. Czyli już tutaj wiemy, że mamy gwint do naprawy. O, membranka. Membranka całkiem, całkiem, nie najgorzej jeszcze. Chociaż ilość silikonu po prostu powalająca. Wodzik też sobie wyjmiemy. Też tu jest wszystko w nim do ogarnięcia. Dobra, co tu jest jeszcze? Tu zegar od zębatki jest do zdjęcia. No, wałek też nie najgorzej jeszcze wygląda. Chociaż ciekawe, jaki jest luz po założeniu zębatki. Mm, dobra, tu mam co? Tu mam to odkręcone? Nie, no to tuż. To jest ten. To jest ten. To jest dziewiętnaście, czternaście. Dobra, magneto. Stan prawidłowy. Nic specjalnego. Mhm. Zobaczmy, co tu dalej. O, mamy zapłon. Też nic specjalnego. Mhm. Na pewno nam się tu nie przyda teraz.
Widać, że kiedyś był ten silniczek remontowany już po uszczelniaczach. No i potem, że wszystkie śruby są wywalone totalnie, że nie da się już ich ani odkręcić, ani dokręcić pewnie w dużej mierze. Nie rozumiem, wcale nie są takie drogie imbusowe śruby na kilogramy, także chłopaki, przestańcie robić taką manianę i wkręcać sto razy te same śruby, no bo po co, Boże, po co? Zapłon. No widzicie? Jest niebieski uszczelniacz. No i też skoro tyle wydmuchał, to ten silniczek gdzieś tam coś tam jako tako żywotny jeszcze jest chyba. A, był rozrusznik, czyli już wiem, że nie jest oryginalny chyba. W sensie on jest w Yamasze D T sto pięćdziesiąt używany. <clears throat> A one, z tego co wiem, z rozrusznikiem nie wychodziły, tylko z kopką. No to co? No, zdejmiemy górę, to jest zawsze najciekawsze. Także leci teraz cylinderek. O Bożeż ty mój. O Chryste Panie. Nie, tego nie wyjmę. Dobra. Hmm. Świetnie. Świetnie. Syf totalny te nakrętki. Mhm. Super. Nawet nie odkręcimy głowicy. No co za genialny silnik. Petarda po prostu. Chryste Panie, co za szajs. Mhm. Tu już nic nie ma. Dobra. No to trzeba to ogarnąć. A nie, czekaj. To mam akurat fajny zestaw. O, tu jest dziesięć milimetrów. O, no i elegancko, widzieliście? Fajne są te <clears throat> nakrętki właśnie, te nasadki specjalne do uszkodzonych nakrętek. To jest też jakiś syf. Dobra. Podkładki jeszcze zapomniałem. Tak, podkładki. Co tu się dzieje?
O, teraz poszło. Czyli co tam powinno być? Silikon chyba. A nie, nie ma. Nie ma też termostatu. Skocznik temperatury. No, przyznam, że to wygląda na całkiem świeżo założony cylinder, cholera. Naprawdę. Takie sprawia wrażenie. Dobra, zdejmiemy sobie tutaj po kolei. Aha, bo tu resztki podkładek nam blokują. Super. Mhm. Ja pierdzielę. Kto tak zrobił? Mhm, dobra. Stu, to stu. To odłożymy na bok, bo się pewnie jeszcze przyda. Dobra. Aha, to i tak nie zeszło. Patrzcie, nawet uszczelka nie jest jeszcze jakoś specjalnie przyklejona, także... Hmm, a cylinderek tutaj widać podwójne okno wydechowe, dzielone. No to to jest jakiś lepszy zaciersal. Będzie trzeba go pomierzyć, czy to jest jakieś siedemdziesiąt, czy osiemdziesiąt. O, tu jest. O, zobaczmy co tutaj. No, wał do wymiany, dziękuję. Już góra-dół nawet ma luz. Także to już były chwile przed tragedią. Dlatego też już widzę, że on jest taki poprzycierany po całym obwodzie. Głównie tutaj po stronie ssącej. Miał bogato, także dlatego jeździł. Chociaż z drugiej strony te duże zużycie wału. Aha, no łożyska na wale też już zaczynają, dopiero zaczynają się poddawać, bo jest minimalny luz. No niedobrze, niedobrze, niedobrze. To chyba jednak będzie cylinder do wymiany. No ale zobaczmy, co tutaj. Zobaczmy, co dalej. Aha. Dobra, zabezpieczenie.
Uff, tu przypalony już od dołu. No to nie, no to jednak on trochę jeździł. No, tu takie delikatne, o, tu już słabo widać. Ale tutaj przede wszystkim już to puszczało, patrzcie, po całym obwodzie. A tu takie delikatne jakby ślady przytarcia. A tutaj też po ssącej stronie przebarwienia. czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. Taki ma wymiar. O, łożysko no niby trochę lepsze, bo to jest te chyba srebrzone. No ale <clears throat> ale jest luz tu i tam. Wał Jasil. No tutaj zobaczcie. Tu na boki to tu jest z dwa milimetry luzu. Dosłownie. No i no i góra dół też jest, tylko czy głównie na tym, czy na tym łożysku. No niedobrze, niedobrze. Szkoda, szkoda. Zaczynamy myśleć właśnie już o nowym secie. Mhm. A, tu nie ma śrub, tu nie ma śrub. Elegancko, to przynajmniej mniej do odkręcenia, prawda? Co tu jest? Pompa wody. Zobaczmy, jak wygląda. Jak pompa wody. Tak jak myślałem. Dobra. Mam nadzieję, że spuścili olej przed <laughs> przysłaniem go do mnie, bo inaczej będę miał tutaj powódź. Ale tak, jest korek luźny, więc olej spuszczany był. No i teraz tylko, żeby go tutaj jest. Puścił silikon, bo po całości jest silikon, bo przecież uszczelka za sześć złotych jest trochę za droga. Wszystko rozumiem. Dobra, tutaj trzeba troszkę jeszcze porozchylać. O, poszło. Teraz nam powinno pójść. O, z ręki. Elegancko. No, resztki oleju, wiadomo. Mhm. Co tu mamy?
Mmm, pięknie pachnie. Przynajmniej olej był używany firmowy. Dobra, tu sobie od razu to poskładam. Okej. O, co tu mamy? Pourywane kawałki karteru. Cudownie, to fajnie, miło. Pompa, no, kręci się i na razie tyle mogę powiedzieć. Mm, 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 mm. No, no nic, idziemy dalej. Kosz sprzęgłowy, widzę, mamy oryginalny. Chociaż czekaj. Oryginalny to jest docisk. No ale dobrze, nie, nie ma luzu, nie jest jakiś wybity, wywalony, na boki nie lata. Dziwne rzeczy jakieś specjalnie się nim nie, na nim nie dzieją, także dobrze, przynajmniej sprzęgło może zostać. Mm. Docisk elegancko. Tarcze. Uuu, to jest nowe sprzęgło tu włożone. Nowiutkie sprzęgiełko. Lide. Nie wiem, co to jest Lide, ale sprzęgło ciekawe, czy to nie jest jakiś karbon. Czy karbon albo kevlar, o, to chciałem powiedzieć. Dobra, tutaj kolejna rzecz. Nie, no tu jest elegancko, wżerów nie ma, kosz jest nóweczka. Dobra. No zbieramy dalej. Czyli jak na razie to silniczek jest taki pół na pół, można powiedzieć. Zobaczymy, co tam dalej. Chociaż tam dalej już niewiele. Już niewiele może tam w sumie wyjść. Ale nigdy nie mów nigdy. To w końcu A M sześć. A tu się zdarzają czasem naprawdę niezłe cuda. Dobra. Tutaj uchwycik. Mhm. Aha, Lide. Czyli to jest Lide. Czyli Lide to jest jakaś firma, która zrobiła nam całe te sprzęgło. Bo i tarcze są Lide i wszystko jest Lide, więc to raczej nie będzie Kevlar. Dobra, tu mamy podkładki. A, w sumie jedną tylko, ok. Dobra, tu mamy to. Mm, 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 mm. Jest tak.
Tu też jest. Zębatka, zębatka, o. Jest uszczelniacz odwrotnie zamontowany niż być powinien, elegancko. No tutaj, proszę bardzo, ciekawostka. Łożysko zaraz by się posypało. Te łożysko od skrzyni biegów tak samo. Śmietnik totalny. Ciekawe, czy to siedzi w karterach w ogóle jak powinno, ale te naprawdę od balansera, że tak powiem, grozi wysypaniem. Dobra. Tutaj te wszystkie śruby, to wszystko jest złom. Absolutnie złom, bez dyskusji. W ogóle tego nie będziemy używać. Zwłaszcza, że jest ustalone, że silniczek ma ładnie wyglądać. Także, także tutaj. Teraz idziemy w tą stronę. Aha, no, no to poszliśmy już właśnie. Okej, <clears throat> udało się tą śrubkę. Wziąłem wiertło osiem i je rozwierciłem, więc po prostu urwał się łeb, puściła i po temacie załatwione. Wykręciłem też już szpilki. Mam tutaj specjalny taki uchwyt do wyciągania, do wykręcania szpilek. Tu mamy nasz rozlatany, elegancki korbowód. No i teraz co, po prostu rozpołowię go do końca. No i w sumie tyle będzie na ten odcinek. Rozłożę go. I co? Będzie trzeba wybić wszystkie łożyska, wszystko wymyć, przygotować do malowania, do piaskowania, do malowania. A potem ustalić jaki set, zamówić części i składać. A to na pewno zrobię w następnym y, odcinku. Także tutaj jeszcze, o, ciekawostka, tu z dołu silnika macie właśnie tą szczelinę. Ta szczelina to jest właśnie, o, szczelina serwisowa, po to, żeby sobie ten silnik wziąć i y, rozpołowić, tak? Teraz najlepiej będzie sobie użyć odpowiednio ściągacza, którym sobie po prostu rozpołowimy go do zera. No albo jak ktoś umie y, inaczej, a jest sporo technik, no to niech to zrobi inaczej. Hmm. To to też przewinę. Tym razem poszło w tą stronę. O, i tu nam się rozpadł silnik. Elegancko. Mhm, mhm, mhm. O, tu jest ten cały, o, wylatany.
Te łożysko. Tu od zmiany biegów. I tutaj. Tu żadnej podkładki nie ma. Tu jest ta śruba, co ją rozwierciłem. To ją wykręcę. I co? O, tutaj mamy kawałki metalu. Także trzeba się przyjrzeć, czy coś się... Mm, czy coś nam się tutaj zmieliło. O-ring widzę, że jest niewłaściwy, a co najmniej źle założony, więc to też powodowało jakieś nieszczelności. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No i tyle. Dziękuję za uwagę. Jak Ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję, niech to się rozwija. Jakieś pytania, komentarz śmiało można zostawić. I co? Trzymajcie się, cześć.